Wczoraj właśnie chciałam zadać pytanie nie jak żyć, tylko jak żyć bez, znaczy z świadomością, że żadna myśl nie jest prawdziwa. Tylko nie wiem, dlaczego nie powiedziałam tego dalej.
Yesterday, I wanted to ask the question how to live, but how to live with the awareness that no thought is real. And I don't know why I didn't ask this question.
I sobie wczoraj wieczorem zaczęłam się zastanawiać nad tym.
And I was thinking about it in the evening yesterday.
I też w ogóle chciałam wiedzieć, o co mi chodzi. <laughs> Sama nie wiedziałam.
And I wanted to know what I was about. <laughs> I didn't know myself.
I wymyśliłam jakiś taki przykład, że gdy na przykład siedzę w pokoju i mam myśl, ładna pogoda, idę na spacer,
I came up with this example that I'm sitting in the room and I have this thought that there is a nice weather and I can go for a walk.
no to w końcu muszę jakby wybrać, czy idę, czy uwierzę w tą myśl, czy nie uwierzę.
So I need to choose in the end.
Czy pójdę, czy uwierzę. Ja wiem, ja wiem.
So I need <laughs> to choose if I'm going to believe in this thought or not.
Niektóre rzeczy są strasznie trudne.
Some things are very difficult,
Ale ja się na tym zawiesiłam.
but I got hanged on it.
Każdy z nas się zawieszał w ten sposób nie raz.
Many of us hung on such things many times.
I wtedy mi przyszło, że muszę sobie zadać pytanie, kto doświadcza tego wyboru.
And then it came to me that I have to ask myself a question: who is experiencing this choice?
Możesz w ten sposób?
You can this way.
Znaczy dla mnie to...
Działa?
Tak.
Okej, możesz w ten sposób? Można jeszcze prościej.
You can like this, but you can do it like this, or you can simpler.
Ale to, co powiedziałaś, też jest proste.
It is also simple, what you said.
Bo zapytałaś, twoje pytanie było, jak żyć bez utożsamiania się z myślą, tak?
Your question was how to live with no identification with the thought.
Nie utożsamiać się z myślą.
You just don't identificate with it. Identify. You don't identify with it.
To mnie jakby...
Nie utożsamiać się z żadną myślą i nie zawracać sobie głowy.
You don't identify with any thought and you just Let it go, you don't think of it.
Mam jakiś taki obraz, że jak tak zrobię, to nic nie będę robić.
I have <laughs> this picture.
Musisz to sprawdzić.
I have this picture that if I'm going to do it like that, I won't do anything.
Teraz jesteśmy u korzenia tego, co się dzieje od początku u ciebie. To musisz sprawdzić.
Ja czuję właśnie, że...
You need to check that.
Teraz to musisz sprawdzić, czy organizm twój będzie zmęczony wieczorem
We are now at the root of what is going on in your process.
i pójdzie spać.
You need to check if your organism will be exhausted in the morning and want to sleep,
Czy po iluś godzinach nocnego snu rano się obudzi?
and if after a couple of nights sleep will wake up in the morning.
Czy jak będzie głodny, to sięgnie po coś do jedzenia i zrobi sobie rękami śniadanie?
When it will be hungry, it will go and take something to eat and will do a breakfast with own hands
Czy nie?
or not.
Życie sobie daje radę bez nawigowania identyfikacją, co ja wybieram.
Life is going well without identification of what I'm choosing.
Jest trochę lęku przed tym, przed takim sprawdzeniem,
There is some fear about checking this way,
ale powolutku sobie to sprawdzaj.
but slowly, slowly check this out for yourself.
Nie znajdziesz strategii na to, jak robić coś.
You will not find strategy on how to do something.
To jest za dużo.
It's too much.
To nie ma być trudne.
It's not supposed to be difficult.
Po prostu sprawdzaj różne momenty swojego życia.
Just check different moments of your life.
Daj sobie, powiedzmy, nie wiem, 15 minut, pół godziny na sprawdzenie tego, czy organizm sobie radzi.
Give yourself 15 minutes or half an hour to check if your organism is doing well.
Nie słuchając, nie identyfikując się z myślami.
Not identifying with the thoughts.
Bo mówisz to w taki sposób, jakby tam było trochę niepewności.
Because you're talking about it like there is some
Doubt. Nie ma możliwości pozbyć się tej wątpliwości tak naprawdę
doubts about it. You cannot get rid of this doubt for real
poprzez mentalne różne łamigłówki. Nie ma takiej opcji.
through mental games. There is no way.
One nie będą ci pomagać.
They will not help you.
To, co ci będzie pomagać, sprawdzaj sobie kawałki swojego dnia, swojego funkcjonowania.
What will help you is checking your parts of your day, of your functioning.
Wracaj do jaźni,
Come back to consciousness, to self,
do uświadamienia sobie swojego stanu naturalnego.
To
I sprawdzaj, czy życie sobie radzi. To jest dla ciebie praktyka i odpowiedź.
realizing your true self and check if life is managing on its own.
Nie daj się złapać w mentalne łamigłówki, bo to będzie dla ciebie pułapka.
This is your practice. Do not let yourself be caught in mental mind games, because it will be a trap for you.
Idziesz do źródła, jako źródło i po prostu dajesz sobie czas, patrzysz.
You go to the source as a source, and you just give yourself time and you watch.
To jest odpowiedź, która będzie wynikała ze środka,
It is an answer that will come from the inside,
a nie odpowiedź, którą wymyślimy.
not the answer that we will make up.
No, teraz życie sobie radzi w tym momencie, radzi sobie ze wszystkim.
Now life is managing and dealing well with everything.
Nawet jeśli ciało płacze, czy umysł nasz krzyczy, życie sobie radzi.
Even if our body is crying or our mind is screaming, life is still dealing well with life.
Wejdź świadomie w miejsce, które sobie radzi z tym.
Get consciously into this place where life is dealing well.
Radzić sobie to nie musi znaczyć, że coś wypiera,
Dealing well doesn't mean it suppresses something.
a jednocześnie nie płynie za tym, co się dzieje. Tylko
And in the same time is not flowing with what is happening.
jakaś część ciebie jest wolna.
Some part of you is free, completely free from all this.
Kompletnie wolna od tego wszystkiego. I ty też to czujesz.
And you also feel it.
I czujesz to. I ten organizm po prostu dostosowuje się teraz do tego zrozumienia.
This organism is actually aligning now with that understanding.
I czasem się dostosowuje właśnie poprzez łzy, poprzez wyładowanie, poprzez różne rzeczy takie.
Sometimes it adjusts through tears and bursts and different things.
Czujesz jakąś część, kawałek siebie, który jest wolny teraz?
Do you feel a part of you that is free now?
Musimy się zorientować, czy ona płacze, czy się śmieje.
We need to understand if she's crying or laughing.
Całe szczęście, że satsang to nie jest takie banalne coś, w którym jak ktoś się śmieje, to znaczy dobrze, jak płacze, to znaczy, że źle.
Thankfully, satsang is not this ridiculous, this weird thing that where when someone is laughing, it means it's good, and when someone is crying, it means it's bad.
It's not so judgmental.
Nie jest tak osądzające.
It doesn't mind.
Nie obchodzi go to za bardzo.
Nie przeszkadza.
Na przykład.
It cares, of course, it loves.
Obchodzi go oczywiście, kocha.
Sorry, Norbert. <laughs>
<laughs>